Grzegorz Kasdepke. Mity dla dzieci. Gdzie jest moja córka? Rodziców trzeba słuchać. Pewnie mówiono to wam wielokrotnie. Ale z tym słuchaniem to różnie bywa, prawda? Dawniej też tak było. Nawet w rodzinach bogów, bo wszystkie dzieci są takie same. Można im gadać po 10 razy, żeby czegoś nie robiły, a i tak połowa z nich puści ostrzeżenia mimo uszu. Dzieci takie były, są i będą. Podobnie jak rodzice. Zawsze będą przestrzegali swoje pociechy przed niektórymi rzeczami. I zawsze będą drżeli, aby nic im się nie stało. Demeter była boginią płodności i urodzaju. To dzięki niej zakwitały owocowe drzewa i krzewy, to ona sprawiała, że ziemia rodziła zboża, warzywa, grzyby i jagody. Całymi miesiącami krążyła po świecie, czuwając nad wzrastającymi roślinami. Oczywiście miała masę pracy, ale nie narzekała, bo jeśli lubi się jakieś zajęcie, to ono nie męczy. Żałowała tylko, że tak często musi rozstawać się ze swoją córką, Persefoną. Zaraz, zaraz. To ta mała nosiła imię Persefona, a nie Kora? To dlaczego tyle osób mówi o córce Demeter Kora? Ano dlatego, że Kora po grecku znaczy to samo co dziewczyna. Widocznie ktoś kiedyś wziął to za imię i tak już zostało. My jednak trzymajmy się Persefony. Persefona rosła otoczona nimfami i wesołymi leśnymi duszkami. Po mamie odziedziczyła miłość do przyrody. Ileż godzin spędziła spacerując po łąkach i lesie. Piękniała z roku na rok. Demeter wiedziała, że jeszcze trochę i ustawi się do niej kolejka zalotników. Na razie jednak była młodą dziewczyną, która, jak wszystkie panny w tym wieku, wzdycha bez powodu i marzy o czymś nieokreślonym. Córeczko, zostaniesz tu sama? Zapytała któregoś dnia Demeter. Muszę sprawdzić, czy zboża już dojrzewają. Dobrze, mamo, odpowiedziała Persefona. Tylko pamiętaj, co ci mówiłam, przestrzegła córkę Demeter. I poszła.
Persefona westchnęła, spoglądając za znikającą w lesie matką. Dobrze wiedziała, o co jej chodziło. Nieopodal, na ich ulubionej łące, rosły przepiękne narcyzy. Za nic nie można było ich zrywać, bo podobno przynosiły nieszczęście. Ale były tak piękne, tak piękne i tak cudownie pachniały. Nie wiadomo kiedy Persefona zawędrowała w pobliże strumyka. Krążyła wokół śnieżno-białych kwiatków, udając, że wcale im się nie przygląda. Ciekawe, myślała, czy to właśnie ten kwiat wyrósł na grobie pięknego myśliwego. Bo z narcyzami związana była pewna smutna opowieść, którą małej Persefonie opowiedziała jedna z nimf. Żył sobie kiedyś piękny młody myśliwy o imieniu Narcyz. Wszystkie kobiety kochały się w nim, nimfy zresztą także. Ale Narcyz na żadną nie zwracał uwagi. Ba, wręcz kpił sobie, że tyle dziewcząt cierpi przez niego z miłości. Rozgniewało to Afrodytę, boginię miłości. Postanowiła ukarać próżnego młodzieńca. I wiecie, co zrobiła? Sprawiła, że myśliwy zakochał się sam w sobie. Cóż to była za męka! Leżał całymi dniami na brzegu strumyka, wpatrzony we własne odbicie. Przestały go bawić polowania, nic nie jadł, nic nie pił, tylko patrzył i wzdychał. W końcu umarł z wycieńczenia, a na jego grobie wyrósł cudny kwiat, który na pamiątkę rozkochanego w sobie młodzieńca nazwano narcyzem. Zamyślona Persefona przyklęknęła przy kwiatku i, nim zorientowała się, co robi, zerwała go. Teraz proszę, ażeby wszyscy co bardziej strachliwi czytelnicy zamknęli oczy. Bo ziemia rozstąpiła się nagle z przerażającym hukiem i z jej wnętrza wyjechał na wspaniałym rydwanie straszliwy bóg krainy umarłych, Hades. Chwycił oniemiałą dziewczynę, wciągnął do swego rydwanu i nie minęła sekunda, jak obydwoje zniknęli w podziemnych czeluściach. Persefona nie zdążyła nawet krzyknąć. Ziemia zamykała się za nimi powoli, tak jak zamyka się porastająca leśne stawy rzęsa zarzuconym do wody kamieniem.
Demeter, tknięta jakimś przeczuciem, wróciła wcześniej niż to miała w planach. Patrzyła z niepokojem na łąkę, gdzie rankiem pożegnała się z córką. Cicho tu było jak nigdy. Zalane słońcem kwiaty stały nieruchomo przytłoczone tajemnicą, której nie umiały wyjawić. Ptaki, tak zwykle rozwrzeszczane, teraz skryły się gdzieś w koronach drzew. Żaden z nich nawet nie pisnął. I tylko kikut łodygi narcyza świadczył o tym, że musiało się tu wydarzyć coś strasznego. Córko! Zawołała Demeter. Córeczko, gdzie jesteś? Ale odpowiedziała jej tylko cisza. Nawet echo tym razem nie odważyło się odezwać. Demeter stała na środku łąki, próbując odegnać od siebie złe myśli. Lecz czuła, matki zawsze czują, że stało się coś złego. Zbyt dużo smutku i czegoś groźnego unosiło się w rozgrzanym upałem powietrzu. Córuś! Krzyknęła ponownie. A potem, nie mogąc już dłużej znieść przerażającej martwoty, która zdawała się osaczać ją z każdej strony, ruszyła na poszukiwanie córki. Ech, gdzież jej nie było! Przemierzyła wzdłuż i wszerz cały las, wszystkie łąki, uroczyska i pachnące kwiatami polanki, wszystkie zagajniki, sady i winnice. Była w miejscach, gdzie źródła rozpoczynają swój bieg, jak i tam, gdzie kończą żywot, wpadając do rzek lub wodnych oczek. Odwiedziła nimfy, boginie i leśne duszki, lecz nikt nie potrafił powiedzieć zrozpaczonej matce, co stało się z Persefoną. Aż nadeszła noc, a wraz z nocą czarne myśli. Córuś, szeptała Demeter, patrząc przez łzy na uśpiony świat. Gdzie jesteś, moja córeczko? Przechodząca nieopodal Hekate, bogini nocy i ciemności, aż zatrzymała się, gdy doszedł ją ten przepełniony bólem głos. Słuchała go ze ściśniętym sercem. Idź do Heliosa, poradziła. On na pewno coś widział. Tak, to była dobra myśl. Helios, bóg słońca, każdego dnia przemierzał niebo w ognistym rydwanie. Musiał coś wiedzieć o Persefonie. Nawet z wysoka trudno było nie zauważyć tak ładnej dziewczyny.
Persefona, ziewnął Helios, patrząc rozespanym wzrokiem na zrozpaczoną Demeter. Po dniu pełnym pracy był zmęczony i, prawdę mówiąc, z trudem opanował złość, że ktoś odważa się go budzić. Twoja córka? Tak, moja córka. Demeter spoglądała na niego z nadzieją. Widziałeś ją? Helios zamyślił się. Rzeczywiście, coś tam się działo w południe na łące. Jakaś dziewczyna zrywała kwiatki, potem pochyliła się nad narcyzem i... No tak! Helios puknął się w czoło. Przecież to Hades zabrał ją do swego królestwa. Demeter zmartwiała z przerażenia i gniewu. Hades? Bóg podziemi? Hades? Władca przerażającego świata umarłych? To on odważył się uprowadzić jej dziecko? O nie! Demeter nie puści tego płazem. Ledwo świt opromienił budzącą się z nocnego snu ziemię, Demeter dobijała się już do wrót okazałego pałacu Zeusa, boga bogów, władcy Olimpu i całego świata. Siostrunia, co ty się tak tarabanisz z samego rana? Spytał zaspany Zeus. Przyszłam na skargę, huknęła Demeter. Wiesz, co robi nasz kochany braciszek Hades? To jakiś konkurs? Próbował dowcipkować Zeus. Ale Demeter nie była w nastroju do żartów. Wygarnęła Zeusowi, co sądzi o Hadesie i jego metodach podrywania młodych dziewcząt. Przy okazji zresztą oberwało się i Zeusowi. Co to za Bóg bogów, skoro każdy robi co chce, nie dbając o dobre imię Olimpu? No, no, burknął obrażony Zeus. Może trochę grzeczniej, co? I oświadczył, że nie tylko o wszystkim wiedział, ale to on sam już dawno temu obiecał, iż Persefona zostanie żoną Hadesa. Demeter zatkało z gniewu.
Co? Ten pyszałek, ten grubas, ten zarozumialec. On będzie decydował, czyją żoną zostanie Persefona? Poczekaj, ty nędzniku, jeszcze pożałujesz. Albo mi zwrócicie córkę, zazgrzytała zębami Demeter, albo moja noga nigdy więcej tu nie postanie. Zeus wzruszył ramionami. Pchi, też mi groźba. Jednak już wkrótce musiał przyznać, że nie warto było wszczynać sporu z rozeźloną matką. Bo ledwo Demeter opuściła Olimp, zaraz rzuciła klątwę na całą ziemię. Niech stanie się nieurodzajna, sucha, opustoszała. Niech wszędzie zagości smutek, taki sam, jaki rozsiadł się w sercu Demeter po stracie córki. Niech wszystkie strumienie wyschną, kolory wyblakną, rośliny sczezną. Niech świat się dowie, co znaczy gniew bogini urodzaju. I stało się. Ludzie patrzyli z przerażeniem na marniejące zboża, na wysychające winnice, na drzewa owocowe, które kurczyły się pod palącymi promieniami słońca. Z dnia na dzień zaczęło im brakować jedzenia. Z dnia na dzień zapomnieli, co to jest dobrobyt. I wtedy dopiero Zeus zrozumiał. Jeśli ludzie nie będą mieli co jeść, z pewnością nie będą też mieli czym dzielić się z bogami. A przecież cały Olimp zdążył się już przyzwyczaić do ofiar składanych przez śmiertelników. No dobra, mruknął Zeus. Ta mała musi wrócić do matki. I zaraz powiadomił o swojej decyzji Hadesa. Bóg podziemi był zrozpaczony. Tak bardzo pokochał tę przepiękną dziewczynę, a teraz ma się z nią żegnać? Nim więc wypuścił Persefonę z podziemi, poczęstował ją jakimś owocem. W ciemności Persefona nawet nie dostrzegła jakim. Ha! Krzyknął Hades. Właśnie zostałaś moją żoną. Co? Zdziwił się Zeus. Jak to? Zawołała Demeter, a Persefona patrzyła na niego jak na wariata.
No tak, tłumaczył Hades. To był owoc granatu. A przecież stara tradycja głosi, że jeśli kobieta zje granat, zostanie żoną mężczyzny, który ją poczęstował. Zakłopotany władca Olimpu podrapał się w głowę. Fakt jest faktem. Tradycji zmieniać nie można. Co robić? Dużo zjadłaś? Zapytał Zeus, patrząc na Persefonę. Trzy kawałki, wyszeptała dziewczyna. W takim razie, wymyślił Zeus, 1/3 roku będziesz odtąd spędzała ze swoim mężem w podziemiach. Hades aż podskoczył z radości do góry. A pozostałe miesiące, ciągnął Zeus, spędzisz z matką na ziemi. Od tamtej pory wiosnę, lato, a i część jesieni Demeter spędzała wraz z córką. Przed zimą zaś żegnały się i Persefona wracała do męża. Kto wie, może właśnie dlatego zimy są takie smutne.